Polemizować to jest i wtedy, kiedy taki pan jedzie traktorem.
P, O, L, E, M, I, Z, O, W, W, A. Się nie zgadza. Polemizować.
Co to znaczy polemizować? Polemizować. To może... Bo ja myślę, że to jest jakieś trudne słowo. Moja babcia zawsze tak mówi, że nie polemizuj mi tu.
Polemizować to jest, jak ktoś czyści auto.
P, O, L, E, M, I, Z, O, W, W, A. Ć. Polemizować. Nie.
I ogólnie moja babcia ma zawsze rację. A skoro moja babcia ma zawsze rację, to ja tak nie robię. A to musi być coś bardzo niedobrego. I myślę, że to wtedy, jak ja za dużo gadam.
Traktorem po polu i on wtedy mizuje te pole.
Auto i jest brudne i wtedy jak jest brudne, to je czyści.
To jest wtedy, że on polemizuje.
I jak ja na przykład mówię, babciu, a dlaczego ten sos do tych ziemniaczków jest taki, a nie inny? I mówię tak właśnie, a babcia wtedy mówi, jedz i nie polemizuj mi tu.
I potem mama taką szmatką małą, co z kuchni wzięła, to <clears throat> potem tę szmatką ona to polemizuje.
Polemizować.
Nie wiem, bo to tak tylko to musi być bardzo coś niedobrego. A babcia ma rację. Zawsze ma rację babcia.
Pani dyrektor, wiem, że przekroczyliśmy termin oddania projektu o 6 miesięcy. Wiem, że przekroczyliśmy budżet dwukrotnie, ale to nie nasza wina. My chcieliśmy dobrze. Chcieliśmy bardzo dobrze. Ale to wszystko wina tamtej drugiej grupy. To przez nich przyszli i pokazywali na nas palcem. Tak, pokazywali. I mówili, głupi jesteś, głupi jesteś, źle robisz, źle robisz. I musieliśmy wszystko zaczynać od początku. Dlatego tak długo to trwało. No, przepraszamy. Cała nasza grupa przygotowała dla pani coś takiego.
Improwizacja to ja wiem, co to jest improwizacja. To w tym to mój tatuś jest najlepszy,
Improwizacja to jest wtedy, jak na przykład, dla przykładu,
Improwizacja to jest, jak ktoś nie wie czegoś.
że ktoś ci coś mówi, żeby coś zrobić, albo chcesz coś zrobić i na przykład nie sprawdzasz, jak to zrobić, nie patrzysz się, jak to zrobić, nie patrzysz się do książki, jak coś zrobić.
bo moja mama zawsze się na tatę denerwuje i mówi, że improwizuje, jak wraca do domu i się spóźni wtedy i wtedy mama mówi, że nie improwizuj mi to, tylko mów prawdę. A on zawsze podobno kręci i kręci się w kółko i kręci się inaczej.
Jakby od razu to robisz, jak ktoś ci coś każe, albo chcesz coś zrobić, że od razu. Właśnie, że od razu, że nie zastanawiasz się, jak to by zrobić, trochę tak, trochę tak, może sprawdzić, czy na pewno tak.
Jak ktoś nie wie i nie umie zrobić tego i nie wie, jak ma to zrobić, to wtedy on bierze to i to udaje, bo nie umie tego, nie wie, jak to zrobić.
I ta improwizacja to jest chyba jak po prostu tata się kręci. To znaczy, bo znowu, bo ta babcia to jest od tej mamy mojej. I ta ja myślę, że to po prostu to one chyba wiedzą wszystko najlepiej.
To udaje, że umie to zrobić i wszyscy wierzą mu, że tak zrobił. A on nie wiedział w ogóle, jak to zrobić.
No, zobaczyć. Nie, właśnie bez tego. Bez tego improwizacja jest bez tego, że od razu jakby robisz, jakbyś wiedział, jak to zrobić. O.
I ta improwizacja to właśnie jest to, żeby tata jak przychodzi, to żeby mówił, gdzie był. I chyba to jest ten cały problem.
Jak mama mówi, sprzątnij pokój, to a ja nie umiem tego zrobić, to wtedy improwizuję, że sprzątam. Tak lubię.
A może coś innego? Nie wiem. Dzień dobry. Co pana do mnie sprowadza? Źle się czuję, panie doktorze. Mhm. To może pozwoli pan, że pana zbadam? To chyba nie będzie działało. To noga mnie boli. Nie zbadać. Dobrze, dobrze. To może zaszczyk? Nie, nie zaszczyk. Dobrze. To ja mam, myślę, że mam dla pana tutaj dużo ciekawszą rzecz. Od razu pan będzie zdrowy. Tutaj mam troszeczkę takich... Pomieszamy tu trochę dla pana. Trochę ziemi. O. Tutaj trochę liści. To wszystko zalejemy wodą. O.
I myślę, że jak pan będzie to regularnie pił, to myślę, że będzie wszystko wkrótce w porządku. Jak to mam wypić? A tu proszę sobie jeszcze plasterek przykleić. Tak? To 50 euro poproszę. Tyle. Nie wiem, jak to panu powiedzieć, ale to chyba nie jest prawdziwe, co? Do widzenia.
Demokracja to jest takie
Demokracja. Demokracja to jest, jak są ludzie są.
Demokracja to jest takie coś jak ludzie się zbierają i potem taka pani siedzi przy stole i
A demokracja? Demokracja to jest nic innego jak wrony na domu siedzą.
Ludzie są i oni wszyscy mogą powiedzieć coś.
demo, takie demo, że ktoś pokazuje coś, że demokracja. Ktoś pokazuje, że ma rację.
ona zbiera kartki. To jest takie coś. I potem w telewizji pokazują, jak jest wybrany nowy człowiek w Polsce.
I one robią kra, kra. I dziadek od tej babci wybiega i mówi: sio z domu, te wrony, nie róbcie kra.
Mogą coś powiedzieć, że na przykład mówimy, że bawimy się w taką grę, ale nie wszyscy chcą się bawić w taką grę, to wtedy wszyscy głosują.
I wtedy chyba ta demokracja, demokracja, to może o gry chodzi?
Jak Mario. Jak Mario biegnie i robi te wrony naciska może.
I tak pokazuje, że inni mu uwierzyli. Takie pokazanie. I jak on ma więcej tej racji, bo dobrze pokazał właśnie, no to wtedy to jest jego racja taka większa,
Tak, to jest demokracja, jak ludzie głosują na jakiegoś pana, to jest wtedy demokracja.
No bo co innego to z tym kracja. Demokracja.
I wszyscy głosują. I cały naród może głosować, w co się chce bawić. Czy się nie chce bawić w taką grę, chowanego się nie chce bawić, to może się bawić w inną grę. Może się bawić w rysowanie, może się bawić wtedy.
Wszystkie takie trudne słowa wymyśliliście i ogólnie już mi się chyba nie chce z wami rozmawiać. To na razie.
bo jego demo było fajne. I ludzie mówią, tak, chcemy właśnie, twoje demo było fajne.
Jak wszyscy zagłosują, albo jak jedna dziewczynka albo chłopczyk nie zagłosuje tak, nie zagłosuje, to wtedy i tak się musi bawić w to, co się wszyscy chcą bawić.
Bardziej taka demo pokazana w demie. No chyba tyle.
Bo jak się wszyscy chcą bawić w to, to się bawią wszyscy. Bo tak zagłosowali, to muszą potem się w to bawić. Nie mogą się nie bawić w to.
Ja ci pokażę, jak to zrobić. To jest Fredzik, a to jest Magda. Magda. I to są, oni są przyjaciele to są. Oni się lubią. Oni się lubią. Naprawdę.
Wyobraźcie sobie jakąś kartę. Jakąś kartę. To może być na przykład As Pik albo jakaś inna karta. Zapamiętajcie ją. I teraz zrobimy tak, że ja tą kartę, którą sobie wybraliście i nie powiedzieliście mi, jaka to jest, to ja ją będę miał tutaj u siebie. Że hokus pokus, czary mary. I mam tą samą kartę co wy. Joker. Bo Joker zastępuje każdą kartę. <laughs>
Jedzie drogą wojsko, jedzie na ćwiczenia. Czołgów słychać łoskot, drży pod nimi ziemia. A teraz dla tych, co mnie znają. Pi, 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 pi.